Uprawianie teatru poza granicami Polski, polskiego teatru, e, oczywiście nie jest łatwą rzeczą. Ja myślę, że e, to jest tak. Każdy z nas, przyjeżdżając do obcego kraju, znajduje dla siebie e, jakiś tam sposób ciągłego kontaktu z, z Polską. Jedni oglądają telewizję, inni czytają polskie książki, jeszcze inni chodzą na rozmaite koncerty. Na szczęście w, w tej chwili jest zupełnie inaczej niż było trzydzieści lat temu, kiedy ja przyjechałam, czyli polska telewizja i, e, i polskie radia w internecie są dostępne. Ale <clears throat> są wśród nas tacy, który, którzy nie tylko ze względu na swoją profesję z kraju ojczystego, ale z potrzeby e, oczekują czegoś więcej. To są slogany, że nie ma narodu bez kultury, ale jest w tym bardzo dużo prawdy. A teatr niewątpliwie jest takim rodzajem sztuki, który łączy tę kulturę w bardzo wielu aspektach. Ja wybrałam może jedną z trudniejszych form teatru, czyli teatr z dziećmi, a dla dzieci, ale przede wszystkim z dziećmi. Przyznam szczerze, że to zrodziło się tak naprawdę z bardzo prywatnej matczynej potrzeby serca, bowiem kiedy sama zostałam matką, pomyślałam sobie i wiedziałam to już z obserwacji wcześniejszych, będąc tutaj, że chcę, aby moje, moja córka, wówczas jedna, miała kontakt z polskim językiem w trochę innej formie. I tak zrodziły się w ogóle warsztaty teatralne. Naszą misją jest uczenie języka polskiego przez zabawę w teatr. Dzięki temu dzieci rozwijają swoje słownictwo, poszerzają znajomość języka polskiego, ale też rozwijają swoje talenty, jeżeli takowe posiadają. Tak jak powiedziałam, jest to trudne zadanie, bowiem nie mamy stałego miejsca. W Chicago ciągle, co jest jakby nie do uwierzenia, myślę, i nikt sobie z tego nie zdaje do końca sprawy, jeśli tutaj nie był, jeśli nie widział, jak pracujemy i co robimy, przy tak ogromnej Polonii nie ma centrum kultury, w którym spokojnie moglibyśmy wszyscy, a jest nas tutaj sporo, robić to, co robimy. A nie robimy tego dla siebie. Mamy odbiorców, jest widz, bo teatr nie istnieje bez widza. W związku z tym wiemy, że ta praca ma sens. Ja pracuję dwadzieścia lat.
Mam takie momenty po przedstawieniach, na które przychodzi trzysta, czterysta, pięćset osób. Są to przede wszystkim rodzice naszych dzieci o, oraz ich rodziny. I ciągle zastanawiam się, dlaczego nie możemy przekroczyć tej magicznej liczby pięciuset i dlaczego y, tak bardzo niewielu nowych widzów przybywa nam w teatrze. Y, I sobie myślę, no chyba to nie ma sensu. Jednak jeżeli przez dwadzieścia lat y, ciągle walczymy o każdego widza na widowni, a potem wystarczy taki jeden, dwoje, troje dzieciaków, które przychodzą po spektaklu z, z kwiatami, kartkami, rzucają się na mnie. Rodzice pełni zachwytów i, i, i podziękowań biją pokłony i mówią, że było tak wspaniale i tak bardzo dziękują za to, co robimy. No i w takich momentach sobie myślę, nieważne czy jest pięcioro osób na widowni, czy pięciuset. Jeżeli są jakieś dwie czy trzy duszyczki, które potrzebują tego, żebyśmy robili to, co robimy, to po prostu będziemy to robić. I mam nadzieję, że dalej nam się będzie to udawało. A, tak jak powiedziałam, nie jest to o, łatwe na co dzień, ale y, ja myślę sobie czasami, kiedy się zastanawiam, dlaczego tu przyjechałam y, i co tu robię, że właśnie przyjechałam tu po to, żeby realizować y, tę misję i żeby dzieciom tym, tym sposobem, także ich rodzicom, pokazywać, że teatr jest niezwykłym miejscem i, i yy, jeżeli możemy, to uprawiajmy go po polsku, tutaj w Chicago, polskim Chicago.